Eugenia Zielińska urodziła się około 1923 roku w Dniepropietrowsku jako córka Polaka i Rosjanki.
Matka, nie znając języka polskiego, rozmawiała z nami po rosyjsku, a ojciec był to w pracy, to tego w domu też. Z matką nigdy nie rozmawiał po polsku.
W 1941 roku Dnipropietrowsk zajęły wojska niemieckie. Była świadkiem wywózek ludności żydowskiej z miasta.
Niemcy wszystkich zabierali i wywozili poza miasto i tyle, co słyszałam jako młoda dziewczyna, tam opowiadali, że wszystkich Żydów tam rozstrzeliwali.
W czasie II wojny światowej Eugenia Zielińska wyjechała do pracy do Prus Wschodnich. Była pomocą domową u niemieckiej rodziny Boden w Braniewie. Za złamanie ciszy nocnej została aresztowana.
Żandarmeria zabrała mnie do lochów, tam zaraz w Braniewie jest taka fosa i za fosą jest ratusz i w tym ratuszu w lochach posadzili mnie na chleb i wodę.
Później Eugenia podjęła pracę u niemieckiego piekarza Antoniego Linera. W Braniewie poznała także swojego przyszłego męża, polskiego robotnika przymusowego z Warszawy. Za mąż wyszła w 1943 roku. W 1950 roku przyjechała do Olsztyna, gdzie podjęła pracę jako nauczycielka języka rosyjskiego w żeńskim gimnazjum. Później pracowała jako tłumaczka języka rosyjskiego w Kortowie, a następnie w technikum ekonomicznym. Na emeryturę przeszła w 1978 roku. W czasie stanu wojennego podjęła pracę w handlowej spółdzielni inwalidów, w której pracowała do końca lat 80.